Klipsujemy sobie dzisiaj żółte sznurki do rozwidlenia. Niektóre planty są ładnie rozwidlone, niektóre niedorozwinięte, także je zostawiamy. Później sobie chłopaki od zawijania coś tam z tego zrobią. Zrobią supełek i zamocują, a potem sobie obkręcą sznurek żółty. Fajna robotka. Oj, gdzie? Stój. Na wózku. Dziś mamy wybrakowane te klipy. Często nie można dobrze zapiąć, ale nic to. Rosną, rosną nam krzaczorki pięknie. O. A rajeczkę się robi około 15 minut. Normalnym, spokojnym tempem. Duża hala jest praktycznie na wykończeniu. Później prawdopodobnie przejdziemy na średnią. Albo pójdę ciąć liście, jeszcze nie wiadomo. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału. Przekroczone jest 1000, dokładnie 1001. I oby tak dalej, i oby więcej.